Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Sierpniowa norma opadów dla Warszawy wynosi 60 litrów na metr kwadratowy za cały miesiąc. Tymczasem minionej doby na warszawskich Bielanach spadło prawie 120 litrów na metr kwadratowy, a na Okęciu ponad 90. Pytają nas Państwo, czy sytuacja się powtórzy. Otóż najbliższej doby nad Polską z zachodu na wschód przewędruje kolejny front atmosferyczny. I znów nad nami zderzy się bardzo gorące i wilgotne powietrze z południa, z dużo chłodniejszym i też wilgotnym z zachodu. I jutro znów pojawią się burze, ale jest coś optymistycznego, co daje nadzieję, że nie będzie aż tak dramatycznie jak minionej doby. Otóż wyż, który blokował poprzedni front atmosferyczny, odsunie się na wschód, więc tym razem front zamiast zalegać nad nami i oddawać wielkie zasoby wody, powinien szybciej przejść. Wspomniany front burzowy w nocy najszybciej pojawi się nad zachodnimi regionami. W wielu miejscach spadnie deszcz do 20 litrów na metr kwadratowy. Może spaść grad i będzie mocniej wiało. Poza tym pogodnie, jedynie przy wschodniej granicy jeszcze trochę popada. Nad ranem na wschodzie i południu miejscami uważajmy na mgły. Jutro przed południem popada i być może już zagrzmi lokalnie od Pomorza po północne Podlasie, przez Kujawy, Wielkopolskę, aż po Sudety i Tatry. Nad resztą kraju, kiedy mgły się rozproszą chwilami, nawet zobaczymy słońce. W zachodniej części poczujemy silniejszy wiatr, nie tylko w czasie burz, a to temperatura, jakiej spodziewamy się około 10. Kilka godzin później na zachodzie przestanie padać i zacznie się pojawiać słońce. Natomiast nad pozostałymi regionami będą się rozwijały deszczowo-burzowe chmury ze sporą energią, bo i różnica temperatury w granicach kraju będzie niemała. To będą burze z porywistym wiatrem i nawet z gradem. Punktowo może spaść do 35 litrów na metr kwadratowy, ale pamiętajmy, że po ostatnich opadach miejscami ziemia jest nasiąknięta jak gąbka i może z trudem przyjmować każdą kolejną porcję nawalnego deszczu. Poza burzami już wszędzie będzie mocniej wiało. W czwartek spokojniej. Pokropi, a do Polski jeszcze będzie wracać gorące lato. Do zobaczenia.